Dzień dobry, szczęść Boże, kochani. Dzisiaj miał być kolejny odcinek mm, biografii ojca Dolindo, ale nie będzie go i nie wiem w najbliższym czasie, czy będą. Postaram się, żeby były, natomiast niestety dzisiaj rano mm, odszedł, odeszła moja najkochańsza istotka, czyli mój kotek Kotunio. Był ze mną siedemnaście lat. On był dosłownie moim najlepszym przyjacielem. Wiem, to jestem na sto procent przekonana, że zesłał mi go Bóg. Że to był jego dar dla mnie, niezasłużony całkiem. I ta wspaniała istotka, Kotunio, przez siedemnaście lat był ze mną zawsze, na dobre i na złe. W trudnych chwilach miałam Pana Boga, oczywiście i Jego. Zawsze wiedziałam, że jeżeli coś złego się dzieje, to mogę się pomodlić. I mogę też wtulić się w aksamitne, śliczne futerko Kotunia. Sam widok jego ślicznego pyszczka. Niby nie zmieniał nic, ale zmieniał wszystko. Był w naszym domu prawie dwadzieścia lat. Dał nam mnóstwo, ale to mnóstwo miłości, ciepła. Tyle radości, że nie jestem w stanie tego wyrazić słowami, ile szczęścia i radości nam ten kotek dał. Jednak niestety ostatnie miesiące gasł. Jeszcze było z nim w miarę dobrze, jeszcze miałam nadzieję, że po prostu jest stary, ale że jeszcze będzie. Prosiłam przedwczoraj na Instagramie, na Facebooku o modlitwę za bliską mi osobę. Specjalnie tak powiedziałam, napisałam osobę, ponieważ wiedziałam, że niektórzy uważają, zwłaszcza wśród katolików jest niestety dużo takich osób, które uważają, że zwierzę to po co się modlić za zwierzę, ale dla mnie, ja po prostu czuję, jakbym utraciła część siebie, bo ja bym to wszystko dla Kotunia zrobiła. I jest mi tak ciężko jak nigdy w życiu i po prostu nie będę w stanie na razie nagrywać filmów. Postaram się wrócić jak najszybciej, ale jeżeli ma mi się łamać głos albo mam płakać, to chyba może lepiej sobie dać spokój, prawda? Jedyne, o co chciałam was bardzo, a to bardzo prosić, to o siły dla mnie i dla moich rodziców, szczególnie dla mojego taty, bo tatę i Kotunia łączyła naprawdę szczególna więź. Kotunio był bardzo mądry, więc wiedział, że to, że tata jest sto razy lepszą osobą ode mnie i jego najbardziej kochał. Nie mam do niego o to żalu nawet. Był mądrym kotkiem, więc wiedział, kto jest najlepszy. Więc bardzo was proszę o siły dla mnie i dla taty, dla mamy też, też go bardzo kochała. Wszyscy go kochaliśmy.
Był dla nas bardzo drogi. Niestety jednak choroba i starość go pokonały. Myślałam, że wyrwie im się. Bardzo dzielnie walczył do samego końca. Był tak dzielny. Ale odszedł. Gdzieś czytałam, nie wiem gdzie, chyba mama Karola Acutisa mówiła coś. Nie wiem, czy coś przytaczała odnośnie tego, że uważa, że zwierzęta będą w niebie. Uważam, że zwierzęta są naszymi braćmi mniejszymi i można ich bardzo kochać. Zwłaszcza, że są niewinne, kochane i dobre. I Bóg nam je dał po to, żeby nam umilały życie, żeby dawały radość, szczęście, żeby nas rozwijały też duchowo, ponieważ Kotunio bardzo mnie rozwinął też duchowo, można powiedzieć. Dzięki niemu byłam, stałam się lepszym człowiekiem, bo co może mi dać Kotunio? Nic mi właściwie nie dawał, oprócz swojej obecności. A ja wszystko dla niego zrobiłam. Mówię o tym, ponieważ chcę, żebyście wiedzieli, dlaczego jest ta przerwa i dlaczego po prostu będę w dużo gorszej formie. Proszę Was o siły dla, dla mnie, dla rodziców, dla nas, dla naszej rodziny, żebyśmy to jakoś przetrwali, ponieważ dla nas śmierć, odejście Kotunia jest po prostu ciosem. Był z nami przez siedemnaście lat, był trochę naszym takim promyczkiem słońca po prostu tutaj w domu. Jeżeli ktoś był smutny, ktoś miał problemy, to zawsze przytulał się do tego ślicznego futerka mruczącego i nic to nie zmieniało. Ale zmieniało wszystko. A więc proszę Was o wyrozumiałość i proszę o modlitwę za siły dla nas. Dziękuję Wam bardzo. Do widzenia.